No dobra, to dzień dobry z Państwu po raz kolejny. W dzisiejszym odcinku kilka słów na temat drukarki widocznej tutaj 3D, jaką jest Ender 3 V3 SE, która no, wylądowała u mnie już jakiś czas temu. A w tym odcinku powiem Wam, dlaczego moim zdaniem wszyscy, którzy uważają się za złote rączki, jacyś tacy garażowi zajawkowicze, hobbyści różnego rodzaju, a także my motocykliści, możemy zacząć się już interesować nabyciem takiej drukarki 3D dla siebie w celu ułatwienia swoich zajawek. Tak? Na takich drukarkach możecie sobie na chwilę obecną wykonać bardzo dużo rzeczy. W zasadzie na zamówienie, jeżeli jeszcze macie odrobinę umiejętności w modelowaniu 3D chociażby, tak? Także każda osoba, która ma jakąś tam zajawkę, jakieś hobby, na pewno znajdzie zastosowanie dla takiej drukarki 3D, na której możecie sobie wydrukować w zasadzie dowolny element pasujący, taki jaki wymagacie. Jeżeli kiedykolwiek cokolwiek robiliście i stwierdziliście, że fajnie było mieć taką tulejeczkę, albo taką podkładeczkę, albo jakieś takie coś tutaj zrobić, taką pokrywkę, drukarka 3D. O ile wcześniej to wszystko było dosyć toporne, bardziej skomplikowane i mniej przyjemne w odbiorze, o tyle doszliśmy do takiego etapu, moim zdaniem, w którym no, każda taka osoba, tak jak Wam mówiłem, złote rączki, majsterkowicze, mogą już myśleć o tym, aby taką drukarkę nabyć dla siebie. I przy okazji tego odcinka opowiem Wam, dlaczego tak uważam i powiem Wam, co jest fajne w tej drukarce, czyli zrobimy sobie taką troszeczkę recenzję, a troszeczkę taką pogadankę na temat tego, dlaczego druk 3D jest już, można powiedzieć, bardzo łatwy i dostępny dla każdego z nas, na przykładzie właśnie Endera trójki V3 SE, także standardowo zainteresowanych serdecznie zapraszam. Dobra, jak mówiłem, ta drukarka trafiła do mnie już jakiś czas temu, ale nie jest to moja pierwsza drukarka w życiu i dlatego tym bardziej chętnie przyjąłem propozycję zaprezentowania Wam tej drukarki, gdyż do tej pory od kilku lat używam poprzednika, czyli Endera trójki. Pierwsza wersja Enderka. Powiem Wam, że no generalnie druk 3D, jeśli chodzi o mnie, to pojawił się już dawno temu. Pierwsza drukarka, w jaką miałem okazję się pobawić, wylądowała u Wizarda w domu. Była to Aneta, jedna z pierwszych takich drukarek, powiedziałbym, do zastosowań domowych, hobbystycznych. Bardzo toporny sprzęt, wymagający bardzo wielu przeróbek, żeby w ogóle jakakolwiek sensowna jakość druku z tego wyszła.
I do mnie wpadła na początek właśnie ta drukarka Ender 3. Nie jest to standardowa drukareczka. Ta drukarka została całkiem solidnie zmodyfikowana przez Artura. Wrzucę Wam link do filmu, w którym będziecie mogli zobaczyć, co w tej drukarce zostało zrobione, żeby ona drukowała jeszcze lepiej. Jeszcze dużo rzeczy można by tu było poprawić, ale może nie wpadajmy w to. Tak w skrócie można powiedzieć, że jest to w ogóle nowa płyta główna, nowe sterowniki do silników, nawiewy, zostało to wszystko wyciszone, etc., etc. Odsyłam do filmu, popatrzycie sobie, co tutaj było robione. No i po tych przeróbkach ta drukarka, można powiedzieć, że ma taką samą jakość druku jak ta drukarka. I dlaczego o tym mówię? Mówię Wam o tym dlatego, że zmierzam do takiego meritum pod tytułem dlaczego możemy już wszyscy myśleć o zakupie drukarki dla siebie, ponieważ ten druk 3D na przykładzie tej drukarki jest już tak łatwo dostępny i banalny, że nie ma co czekać. Dlaczego? Ano dlatego, że o ile przy tej drukarce trzeba było się troszeczkę naskręcać i o ile ta drukarka kosztowała gdzieś na zasadzie 1200-300 zł, tego typu drukarki jeszcze jakieś 6 lat temu, 5 lat temu chodziły w takich cenach. Trzeba się tu było troszeczkę namęczyć, żeby to poskręcać. Trzeba było całkiem dużo rzeczy zrobić, żeby ta drukarka zaczęła sensownie drukować, w sensie no lepiej niż seryjna. Poprzednie drukarki no to jeszcze były, powiedzmy, mniej adekwatne do jakości ceny, jeszcze bardziej toporny sprzęt. Natomiast tutaj dostajecie drukarkę, która przyjeżdża do Was w kilku elementach do skręcenia. W zasadzie trzeba było tylko przytwierdzić to mocowanie osi Z i nosidełko do filamentu i w zasadzie pospinać parę przewodów ze sobą, poskręcać to dosłownie chyba 10-12 śrubkami. Voila, drukarka jest złożona i jest gotowa. Nie trzeba z nią nic robić i ona drukuje, tak jak ta drukarka po całej masie zabawy, dostosowań, przeróbek i tak dalej. Także no to jest właśnie to, łatwość. No największy plus właśnie już mniej więcej tej drukarki to jest łatwość w rozpoczęciu takiej przygody z drukiem 3D, tak? Wyciągacie sobie z pudełka kilka elementów, skręcacie paroma śrubkami, łączycie przewodami, macie to wszystko elegancko opisane w instrukcji, ba, macie do tego jeszcze film pokazujący krok po kroku, jak to należy zrobić. I do tego odpalacie sobie dowolny slicer. Ja wybrałem tutaj akurat slicer przygotowany przez Creality, czyli Creality Print, ponieważ wyszedłem z założenia, że chcę dowieść, że faktycznie w pół godziny od otwarcia pudełka jesteście w stanie już drukować tego typu Figurki chociażby, chociaż no, szczerze powiedziawszy uważam, że tego typu drukarki w sensie FDM no nie nadają się drukowania tego typu, powiedziałbym, figurek, z tego względu, że no, lepsze do tego byłyby drukarki wykorzystujące żywice światłoutwardzalne, tak, aczkolwiek no, one są zdecydowanie droższe. Tam jeszcze trzeba te wszystkie modele później kąpać w alkoholu i w ogóle jeszcze naświetlać i trzymać to wszystko w ogóle z dala od światła. Za dużo zabawy. Myślę, że jednak większość z nas poza takimi figurkami będzie jednak wchodziła w jakieś tematy takie bardziej użyteczne, jak na przykład, nie wiem, ten ala stojak na długopisy na biurko, który sobie wydrukowałem, żeby zobaczyć, jak będzie wyglądała kwestia przylegania powierzchni na większych elementach, czy chociażby tego typu łożyska, które ja sobie podrukowałem, które zasilacie sobie kuleczkami od paintballa i to działa, tak? Czy też jakieś inne uchwyty do GoPro i inne takie bardziej użyteczne rzeczy i rzeczy, które sobie zaprojektujecie. Co nie zmienia postaci rzeczy, że pół godziny od wyjęcia z opakowania, w zależności od tego, jak bardzo jesteście lepsi manualnie w wkręcaniu śrubek, do pierwszego wydruku, tak? Ja wyszedłem z założenia, że jeżeli mam takie hasło reklamowe, to trzeba to udowodnić. Poskręcałem tą drukarkę, postawiłem na komputerze slicer od Endera, znalazłem tam dedykowany profil do tej drukarki. W zasadzie ściągnąłem sobie później z Thingiverse dowolny model, znaczy dowolny, akurat zacząłem od Benchy, bo czemu nie. Wrzuciłem do slicera, wybrałem sobie wysoką jakość wydruku i kliknąłem wyślij na kartę SD, wrzuciłem kartę, odpaliłem drukowanie, oczywiście po przejściu tego pierwotnego autopoziomowania i wydrukowałem to. I to było tyle, tak? Nie musiałem, nie bawiłem się w żadne ustawienia typu, nie patrzyłem, jakie są ustawienia tego profilu przygotowanego przez Creality. Nie ingerowałem w gęstość wypełnienia, w temperatury stołu, w temperatury na głowicy. Nic tam nie zmieniałem. Wybrałem po prostu ten profil do tej drukarki, wysoką jakość wydruku, zaznaczyłem, że to jest PLA i to puściłem, tak? I w zasadzie tak puściłem Benchy, tak puściłem sobie kostkę, tak puściłem sobie Jodę, puściłem sobie kotka, astronautę, Marvina i tych dwóch koleżków, łącznie z tą różdżką malutką. I to jest wszystko, co zrobiłem. W sensie ściągnąłem model, wrzuciłem do slicera i puściłem wydruk, tak? Żeby dojść do takiej jakości, jaką mam tutaj, to dla porównania mam oczywiście kotka wydrukowanego na tej drukarce, również Benchy, również Marvina.
W każdym razie, jak patrzę na te dwa modele, to nie widzę między nimi znaczących różnic, tak? I o ile przy tej drukarce wymagało to jeszcze solidnie dużo wysiłku, bawienia właśnie z temperaturami, szukania odpowiednich ustawień dla materiałów, o tyle w przypadku tego, gdzie no, również filament miałem od Creality, wszystko było na zasadzie wypakować, odpalić, uruchomić, wrzucić i zapomnieć, tak? Dlatego jest to o tyle fajne. Co jeszcze jest fajnego w tej drukarce, czego nie było na przykład w tej drukarce, to to, że mamy tutaj zdejmowany magnetyczny, powiedzmy, stół, który ładnie się pięknie nagrzewa i umożliwia nam łatwiejsze zdejmowanie modeli, tak? Ponieważ to jest elastyczne, można to sobie ponaginać, ten model nam od tego odchodzi. Natomiast szczerze powiedziawszy, to fajnie pracowało od samego początku, natomiast im więcej rzeczy tutaj wydrukowałem, a drukowałem już PETG, PLA, drukowałem sobie tutaj również TPU, no i ta powierzchnia troszeczkę już dostała po tyłku i po jakichś paru miesiącach wydruków, nie wiem, 2-3 miesiące powiedzmy drukowania, zabawy, no ona już tak dobrze nie lepi, tak? Więc teraz ja już też zamówiłem sobie po prostu klej w sprayu do wydruku 3D i będę się nim posiłkował. Aczkolwiek no, taka mata kosztuje chyba tam 40 zł, więc nie jest to żaden duży problem, żeby sobie taką matę wymienić. To też jest fajne, ta drukarka jest zdecydowanie bardziej zbita, ona jest sztywniejsza, nie lata, ma solidną podstawę, jest zdecydowanie cichsza. Powiem Wam, że tak ze 4 razy, o ile przy tej drukarce, pomimo tego, że miała powyciszone te silniki, no ale są na tyle głośne wentylatory, że no, jak stoi nawet za ścianą, to już nie pośpicie, a w przypadku tej drukareczki bez problemu możecie się położyć w pokoju, w którym ona drukuje i jak nie jesteście bardzo wymagający, to w ciszy to uśniecie bez problemu. To, co mi się podoba również, to to, że tu mamy już autopoziomowanie stołu. Autopoziomowanie jest o tyle istotne, że po prostu nie musicie się bawić, tak jak w przypadku tych drukarek, jakąś karteczką, zjeżdżać głowicą w dół, regulować sobie tymi pokrętełkami ustawienie stołu i później patrzeć, jak to się wpływa na pozostałe punkty stołu, tak, bo oczywiście robicie to sobie na tych 4 punktach, ale później też warto sprawdzić w innych położeniach, jak ta odległość głowicy od stołu wygląda. Robi się to <laughs> najlepiej na kartce papieru. Tu mamy czujniczek, który sobie leci po kolei, puka sobie w kilkunastu miejscach, mierzy, jak ten stół wygląda, tak, bo wiadomo, że za każdym razem, kiedy zdejmiecie tą elastyczną część stołu, no to położycie to inaczej, to już zupełnie inaczej wygląda, tak, więc to jest wszystko pięknie pomierzone.
I później poprawka na to idzie przy wydruku. Nie trzeba się z tym pierniczyć i jest o tyle fajne, że tutaj często raz się ustawiał ten stół i później ustawiało się go drugi raz, kiedy ten wydruk się już po prostu tak pierniczył, że nie było innego wyjścia. Natomiast tutaj jednym klikiem zaznaczacie sobie tylko w opcjach, że proszę wydrukować mi to razem z poziomowaniem stołu i przed każdym wydrukiem taki szybki proces się odbywa, po czym następuje wydruk. Bardzo mega wygodne, ułatwiające w ogóle zabawę w wydruki, oszczędzające wiele czasu. Być może ten wydruk trwa trochę dłużej, być może ktoś ręcznie zrobiłby to szybciej, ale tu robi się mechanicznie, automatycznie, na pewno precyzyjniej i nie przejmujcie się tym, że ta wasza pierwsza warstwa po prostu będzie no, rozwalona tym, że gdzieś tam stół jest troszeczkę wyoblony bardziej. Co więcej, mamy tutaj już też podwójną oś Z, co mam na myśli, że mamy sobie dwie śruby połączone paskiem i w związku z tym nie ma czegoś takiego jak w przypadku chociażby tej, że mamy tutaj na jednej śrubie chodzi to ten cały mechanizm, no to wiadomo, że tam coś potrafi się zachybotać i wpłynąć na nasz wydruk. No generalnie już jest zdecydowanie lepiej pomyślana. Widać, że wszystkie te problemy, nazwijmy to wieku dziecięcego, które były w tej drukarce, zostały tutaj już mega poprawione. Mamy automatyczne poziomowanie, automatyczne przyjmowanie filamentu, wyrzucanie filamentu, zdecydowanie przyjemniejsze menu, jeśli chodzi o nasz cały ten sterowniczek. No i to, co jest ważne, to również ten ekstruder typu Direct Drive. Powiem Wam, że dla wszystkich osób, które będą chciały się bawić w wydruki filamentem elastycznym, jak najbardziej na plus. Filament jest bezpośrednio pobierany do komory i tutaj jest topiony i od razu wypluwany na stół. A w przypadku poprzednich modeli teoretycznie ta głowica jest lżejsza i powinna lepiej działać, bla bla bla, ale jednak przepuszczenie elastycznego filamentu przez taką długą rurkę, przepchnięcie w zasadzie, no to bo tutaj mamy silnik, który wpycha nam filament do środka, no to jeżeli jeszcze mamy to w PETG, ABS-a czy PL-u, no to wiadomo, że to jest na tyle sztywne, że bez problemu sobie tutaj pójdzie, to jednak elastyczny filament w tej rureczce wpychany, no to możecie wyobrazić sobie, na ile jest to niezbyt dobre rozwiązanie, dlatego w ogóle prędkość wydruku filamentem elastycznym na tej drukarce jest znacznie wyższa. W ogóle ta drukareczka drukuje z prędkością do 250 mm na sekundę, a to znaczy, że takie benchy możecie wydrukować w jakieś pół godziny powiedzmy, co w porównaniu do tej drukarki przy prędkości jakichś 50 mm na sekundę, no to jest godzina z hakiem, godzina, półtorej godziny, tak, żeby wyczekać na wydruk. Oczywiście nie polecałbym wydruku z taką prędkością bez użycia kleju na stół.
No nie wiem. Ja jednak wolę drukować odrobinę wolniej, ale mieć pewność, że ten wydruk będzie lepszy jakościowo, tak? To, co na pewno trzeba będzie poprawić w tej drukarce, no to jeszcze zabawić się w ten element, który trzyma szpulę z filamentem, z tego względu, że no bywa, że ta szpula ma tu opór, żeby się przesunąć, pracuje, buja się, huśta, co w niektórych miejscach na modelach może się rzutować bardzo łatwo. Widać, że jakieś tam braki podawania filamentu występowały. Ja tutaj sobie zrobiłem już to na zasadzie właśnie łożysk, także ta szpulka elegancko, leciutko sobie pracuje. W związku z tym ten filament też jest fajnie, elegancko podawany, nie ma tych takich blokerków. No i co, moi drodzy, w skrócie powiedziawszy, to kwestia tego, czy już możecie drukować i czy to już jest ten moment, kiedy możecie myśleć o tym, aby kupić sobie taką drukarkę dla siebie i zastosować ją do wszystkiego, czego sobie wymarzyliście. Tak, niespełna 800 zł i taka drukareczka jest wasza. Jeżeli zerkniecie sobie w opis tego filmu, to tam powinien znaleźć się jeszcze jakiś reflink ode mnie, dzięki czemu być może będziecie mieli jakąś zniżkę, także wszyscy, którzy byliby zainteresowani zakupem takiej drukarki, polecam. Jestem mega zadowolony. To jest jedna z takich drukareczek, która jest już na tyle prosta w obsłudze, montażu i użytkowaniu, że każdy z Was może sobie pobawić się w druk 3D. Jak jesteście ciekawi, co możecie sobie wydrukować, to wejdźcie sobie na stronę chociażby Thingiverse i zobaczcie, ile modeli macie dostępnych już teraz do pobrania i wydruku za darmo. Natomiast przy odrobinie umiejętności własnych, przy modelowaniu 3D jesteście w stanie sobie zrobić własny projekt bez problemu. Także co, moi drodzy, w tym odcinku to było na tyle. Generalnie gorąco polecam tą drukarkę. Bardzo dobry stosunek jakości wykonania oraz jakości wydruku do ceny, jaką przyjdzie Wam za to zapłacić. Prostota obsługi, prostota montażu, przyjemność zabawy z drukiem gwarantowana. Tak jak mówiłem, odsyłam Was do opisu, w którym prawdopodobnie znajdziecie jakiś reflink albo zniżkę na tę konkretną drukarkę, która została do mnie dostarczona przez Geekbuying i na pewno warto rozważyć jej zakup jako pierwszej drukarki 3D w Waszym warsztacie, studio, tudzież domu, po prostu. No i co, moi drodzy, w tym odcinku to było na tyle. Jeżeli macie tą drukarkę, to zostawcie swoją opinię na jej temat w komentarzu pod filmem. Jeśli ten materiał był dla Was pomocny, zostawcie łapkę, a my standardowo widzimy się, słyszymy przy okazji kolejnej okazji. Narazka.
Film Ci się spodobał? To zostaw łapkę i sprawdź kolejne filmy z widocznych propozycji. Jeśli jesteś po raz pierwszy i chciałbyś zobaczyć więcej odcinków w moim wykonaniu, to zostaw subskrypcję i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych produkcji na kanale. Natomiast osoby chcące wesprzeć mnie w prowadzeniu tego kanału, zapraszam na mojego Patronite'a, dzięki któremu jadę dalej z tym koksem. Pozdro!